Ta kobieta codziennie przed snem wypijała drinka, ale tej nocy, zaraz po tym jak go skończyła, zauważyła mężczyznę w średnim wieku, który wpatrywał się w nią z budynku naprzeciwko. Na początku nie przejęła się tym zbytnio, ale następnego dnia zdała sobie sprawę, że on wciąż na nią patrzył. Opowiedziała o tym mężowi, a on poradził jej, żeby się tym nie przejmowała. Kobieta potraktowała to lekko, ale kolejnego dnia w budynku naprzeciwko doszło do morderstwa. Przeraziła się, gdy dowiedziała się, że ofiarą była kobieta mieszkająca samotnie. Jej mąż pracował w ciągu dnia, więc zazwyczaj była sama w domu. Przypomniała sobie, że ostatnio często była obserwowana przez dziwnego mężczyznę. Nie odważyła się zostać w domu, więc wyszła na chwilę, żeby się przewietrzyć. Jednak na ulicy miała wrażenie, że ktoś ją śledzi. Zorientowała się, że coś jest nie tak i szybko schowała się w kinie.
Dazu. Der Name des Films lautet Anomalien.
Nieoczekiwanie, zanim zdążyła usiąść, mężczyzna nagle usiadł za nią. Jej kobieca intuicja podpowiedziała jej, że to on ją śledził. Przerażona, natychmiast opuściła kino i udała się do supermarketu, licząc, że zgubi tajemniczego mężczyznę. Jednak on nadal za nią podążał. Chciała zobaczyć, jak wygląda, ale gdy próbowała go obserwować, on to zauważył. W pośpiechu ukryła się przy tylnym wyjściu supermarketu i zaczęła go bacznie obserwować. Po chwili zdała sobie sprawę, że mężczyzna wygląda jak ten sam, który co noc ją podglądał. Przerażona, uciekła. Tego wieczoru opowiedziała mężowi, że ktoś ją śledzi. Po wysłuchaniu jej mąż udał się do supermarketu po nagranie z monitoringu.
Dazu. Der Name des Films lautet Anomalien.
Okazało się, że mężczyzna rzeczywiście ją prześladował. Aby zapobiec tragedii, mąż wielokrotnie prosił ją, by nie wychodziła z domu i zamontował dla niej zasłony w oknach, sądząc, że to zapewni jej bezpieczeństwo. Jednak tej nocy jej mąż pracował do późna w biurze. Nagle rozległo się pukanie do drzwi.